Po raz kolejny witam bardzo serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu i chciałbym nas zaprosić do Bożego Słowa, jak zawsze. Dzisiaj chciałbym kontynuować temat Noego i przyjrzeć się pewnemu wydarzeniu, które miało miejsce po zakończeniu potopu, wtedy kiedy Noe wraz z swoją rodziną opuścili arkę. Ósmy rozdział Księgi Rodzaju od dwudziestego wersetu. Potem Noe zbudował ołtarz dla Pana i wziął z każdego czystego zwierzęcia i z każdego czystego ptactwa i złożył całopalenia na tym ołtarzu. I Pan poczuł miłą woń. I Pan powiedział w swoim sercu: nie będę więcej przeklinał ziemi z powodu człowieka, bo myśl serca człowieka jest zła od jego młodości. Nie wytracę więcej wszystkiego, co żyje, jak teraz uczyniłem. Póki ziemia będzie trwać, nie ustaną siew i żniwo, zimno i gorąco, lato i zima, dzień i noc. I Księga Rodzaju, dziewiąty rozdział, od ósmego wersetu. Potem Bóg powiedział do Noego i do jego synów z nim: A ja, oto ja ustanawiam moje przymierze z wami i z waszym potomstwem po was, i z wszelką żywą istotą, która jest z wami, z ptactwem, bydłem oraz wszelkim zwierzęciem ziemi, które jest z wami od wszystkich, które wyszły z arki, aż do każdego zwierzęcia ziemi. Ustanowię moje przymierze z wami, nie będzie już więcej zgładzone wszelkie ciało wodami potopu, ani nie będzie już więcej potopu, który miałby zniszczyć ziemię. I Bóg powiedział, to jest znak przymierza, który ja ustanawiam między mną a wami i między wszelką żywą istotą, która jest wami, na wieczne pokolenia. Kładę na obłoku mój łuk, który będzie na znak przymierza między mną a ziemią. Tęcza. Czy to jest jeszcze widok, który nas zachwyca? Może jak byliśmy dziećmi, wpatrywaliśmy się z tym z pewnym zdumieniem i zachwytem. Ale może mijają lata i nasz wzrok się przyzwyczaił do tego. I już nasze serca, nasze oczy nie są tak wrażliwe. Ale myślę, że warto czasami spoglądać na to, co nas otacza, oczami jak dziecko. Tak jakbyśmy to widzieli pierwszy raz. I wtedy możemy zobaczyć to piękno, które jest w tym stworzeniu, ale przede wszystkim piękno, które jest w Stwórcy. To jest ten fenomen tego otoczenia naszego, tej natury, że ona wskazuje na Boga. I dzisiaj chciałbym też zwrócić uwagę na to wydarzenie, że Pan Bóg zwraca się do Noego, tak naprawdę nie musiał, ale wychodzi z inicjatywą zawarcia przymierza, ale nie tylko z nim, ale również z nami, bo Noe nas reprezentował. I czy my zdajemy sobie z tego sprawę, że jesteśmy w pewnym przymierzu z Bogiem, że mamy pewną umowę?
Pan Bóg ze swojej strony jest wierny temu przymierzu. To, co obiecał, my możemy to widzieć po dzisiejszy dzień. Korzystać z tego dobra. A jak my ze swojej strony się zachowujemy w stosunku do Boga? Czy my jesteśmy wierni? Czy my możemy, kiedy widzimy chociażby tęczę, powiedzieć: Boże, dziękuję? I dlatego dzisiaj też chciałbym nas zachęcić do tego, abyśmy, kiedy widzimy tą naturę, widzimy to piękno, abyśmy mogli Bogu dziękować i wspominać na to przymierze, ale też ze swojej strony szukać do tego, abyśmy mogli być coraz bliżej Boga. Bo ta tęcza, ona jest niejako mostem między niebem a człowiekiem, niebem a ziemią. My wiemy, że w późniejszych latach to objawienie, ono już było pełne i tym mostem stał się Pan Jezus. To On przyszedł na ziemię, On, w Nim mamy nowe przymierze, w Jego krwi, zapisane w Jego krwi. Te przymierze i te obietnice, z których możemy korzystać. Dlatego doceniajmy tą wierność i cierpliwość Pana Boga w stosunku do nas, do ludzi, gdzie Pan Bóg przecież zdaje sobie sprawę, jacy jesteśmy ułomni. I dlatego nasz wzrok niech będzie skierowany w górę i dostrzegajmy to piękno. Zostańcie z Panem Bogiem i do zobaczenia.